O, siema, siema widzowie. Nagrywamy dzisiaj znowu Fall Guys. Ja jestem Szymiś2013 i możecie wbijać na moich kolegów kanał Ksawery Jurkiewicz, Borys Kaleta, Miki Fortnice i coś tam. I Milak 457 chyba. My dzisiaj kolejny ten Fall Guysa. Dobiliśmy ostatnie 22 subskrypcje, więc dobijmy do końca kwietnia te 30 subskrypcji. Więc myślę, że będzie fajnie, jak wbijemy te 30 subskrypcji. No, sobie gramy w kolejną rundę Fall Guys. Zostawcie łapkę w górę, suba i też możecie zostawić dzwoneczek, żeby was nic nie ominęło. Ja sobie pozwolę trochę podgłosić. O, pam, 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 pam. Okej. A, widzę, zapomniałem, że takie lagi są. Lagi są, widzowie, straszne. O kurczę. Helikopter, helikopter. A! No dostałem tą kulką. A! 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 Nie no, musiałem dostać to. Ta jeszcze, może tym jeszcze dostanę. I na widzę, przegramy to, bo coś mi się stos. O. Kurczę, widzę, szkoda. Szkoda, szkoda. A dzisiaj taki odcinek solo. Solo taki odcinek po prostu. Taki o. To była tylko... Zaraz się widzimy. Dobra, no się już wczytuję. Chciałem coś powiedzieć, ale zapomniałem co, widzowie. Jak napiszecie w komentarzach krzak, albo czekajcie, krzaczor, to przypnę serduszko, ok? Zrobimy tak? Dobra, spaczko i co nam wybierz? O nie, widzowie, to jest to, co przed chwilą.
Ale teraz już nie będzie takich lagów. Nawet jesteśmy pierwsi. Kurczę, dobra, let's go, let's go, let's go, let's go. Nie, nie, dobra, challenge, nie, nie może nas trafić żadna kulka. Nie trafi nas żadna kulka. Żadna kulka nas nie trafi. To się nie liczy jako kulka. Jesteśmy chyba, widzowie, pierwsi. Nie, dobra, ten typek, ten kolo jest pierwszy. O, nie dotknąłem, nie dotknąłem, nie dotknąłem. Dobra, widzowie. Czemu to nie jest finał? Jesteśmy pierwsi. Czemu? Widzowie, ktoś mi powie, dlaczego to nie jest finał? Bo ja mam tak, że jak gram normalną rundkę pierwszą, to się zawsze zakwalifikuję jako pierwszy, a nigdy się nie zakwalifikuję w finale jako pierwszy, więc tutaj. O, ten Grinch przegrał. Tutaj Grinchik, Grinch. Grinch. Dzisiaj możecie wpadać na tego kanału Milka, bo i tego Miki Fortnite'a, bo dzisiaj nagrali, jak idziemy do sklepu. Mhm. Co zaraz tam wybierze? Nie grałem w to chyba. Nie, grałem w to tylko raz. Ale raz tylko. I w sumie, widzowie, o wiele gorzej mi szło, jak grałem pierwszy raz. Albo dobra, o wiele. Dobra, widzę, poszliśmy przez tą najtrudniejszą drogę. O. Dobra, jestem? O nie. Co to było przy? Ale to nas tylko bustnęło. Dobra, jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy. Ha! Nie. Jak to się tam już dostał? Kto mnie zepchnął? Nie, no przecież my, widzowie, się tam nie dostaniemy. Nie ma opcji. Albo. What? What? Jak ostatni się zakwalifikowaliśmy. What? Aha, widzowie, dobra. Nie było tego. Jak ostatni się zakwalifikowałem. Okej. Tylko teraz niech coś wybierze fajnego. Kurczaczki. I teraz mogę się, widzowie, założyć, że będę ostatni.
No teraz będę ostatni, na 100%. A wcześniej byłem pierwszy, jak to była normalna runda. Chociaż teraz mi nieźle idzie. Jak tak jesteśmy pierwsi, widzowie, jak tak utrzymamy, to może zrobimy wina, proszę. Żeby zrobić wina. Wina musimy zrobić. Tylko nie mogę teraz zginąć, zginąć, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Nie mogę zginąć, nie mogę zginąć. GG. Wysyłamy GG. Proszę. Proszę, proszę. Proszę, zdążę. Jest, widzowie. Mamy to. Ha, wygrałem, wygrałem. Co? Na odcinku wygrałem. Co? Nie. Co to się stało? Czekaj. Widzowie, czekajcie. Muszę... Czekajcie. Dobra, widzowie, czekajcie. Tutaj mamy jedną wygraną. I to na odcinku. Czekajcie, może się zmienimy. O, ja wiem. Winner. <laughs> Winner 198. A może sobie obejrzę jedną reklamę, żeby mieć tutaj tego skinka. W sensie, żeby losować. Dobra, to się widzę po tej reklamie. Widzowie, czekajcie, to się nagrywa? Czekajcie jeszcze raz. Dobra, widzowie, gramy kolejną gierę. Oj, czekajcie. O, jeszcze raz obejrzę. Dobra, lecimy, widzowie, nie chce mi się już tego oglądać. Lecimy z kolejną gierą, może wygramy. A może coś zaśpiewam. Jak to? Dobra. Zostawcie mi suba, mojemu koledze też. Ej, ej, bo mój kolega dzisiaj pierwszy dzień na YouTubie, a już ma 3 filmy. Mój kolega ma 6 subów, ten drugi Miki Fortnite. Przegoniłem mojego kolegę w subach, a mój kolega ma już rok albo dwa. Ale to ten Ksawery Jurkiewicz ma 20 subów, a my mamy 22, więc tej mapy nienawidzę, więc papa. Więc się widzowie to się nagrywa? Czekajcie. Tak, nagrywa się, nagrywa. Nienawidzę tej mapy, widzowie, więc to pewnie przegram. O kurczę.
Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. Nie, nie, nie. Widzowie, serio, dzwoneczkujcie teraz mój kanał, bo niedługo dostanę komputer gamingowy, więc subujcie kanał, żeby nie przegapić zapowiedzi na pierwszy film. Helikopter, helikopter. Dobra, przedostaliśmy się. Siup. O kurczaczki pieczone. No to nieźle. No nie. No co? Nie możemy tam wskoczyć, widzę, za mało osób tu jest. Dobra, let's go, let's go, zakwalifikujemy się, let's go. Jest, dobra, ośmi, ośmi. Dobra, widzowie, przechodzimy do kolejnej rundy. Ale co tu się stało? Wygrałem na odcinku, a ani raz nie grałem, więc to w sumie myślę, że to będzie ostatnia runda, bo już ten filmik trwa 10 minut. Miałem z czego innego nagrać filmik, ale już. No, niestety mi... O kurczę, piłka nożna. Niestety nie mogłem tego zainstalować. Proszę, w teamie niebiescy. Jest, jesteśmy w teamie niebiescy, a niebiescy zawsze wygrywają. Bo niebieski to lepszy kolor. Pamiętajcie. Tym niebiescy. Team niebiescy są najlepsi. Ja tu widzowie szarżuję, na bramkę nie idę, bo jest nudno na bramce. O, o, widzowie, czy ja strzelę, czy ja strzelę, czy ja strzelę gola? Proszę. Proszę. Jest! Dobra, dawajcie, dawaj. Dobitka? Nie. 3-0. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. To bo... O kurczę, widzowie, bo jest 3-1. Dobra, bierzemy sobie tą piłeczkę. O nie, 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 nie do nas, nie do nas, nie do nas, nie do nas. Ej, widzowie, bo oni zaczynają odrabiać straty. Nie. O kurczę, widzę, wskoczyłem. 40 sekund. Nie. Tak, strzelaj tam. Strzelaj to, strzelaj to, strzelaj to. Nie, nie strzelą, nie strzelą. Jest! Obroniłem, obroniłem, obroniłem. A szybko tutaj teraz.
Tak, tak, tak. Bierzcie tę piłkę, bierzcie tę piłkę, chłopaki, weź. Bierzcie to, bierzcie to, tak. Przepraszam, widzę, że tak mało mówię, ale staram się być skupiony, żeby to wygrać. Bo jak na razie a nie, wygrywamy, wygrywamy. Czemu tu są dwie piłki od razu dla nich? Obroniłem. Nie ma. Dogrywka? Serio? Jezu, dobra, wygraliśmy. Co? Tym przegraliśmy? Ja myślałem, że wygraliśmy. Dobra, widzowie, pa, zostawcie tego suba za tą wygraną.